Moim dzisiejszym gościem na cmentarzu Żołnierzy Radzieckich jest pan.
Barbarię, która się rozpleniła po Ukrainie.
Stanisław Sadowski, Polska Katolicka, Nielaicka, Krucjata Młodych.
Przypominamy również o tym, co Matka Boża mówiła w Fatimie, że jeśli Rosja się nie nawróci, to będzie
Dlaczego dzisiaj odmawiacie różaniec w tym miejscu?
Sprzeciwiamy się jako katolicy promocji komunizmu w Polsce.
rozprzestrzeniać swoje błędy po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła.
Matka Boża chroniła Polskę ponad 100 lat temu, w 1920 roku, przed sowiecką ekspansją.
Ale Matka Boża również daje nadzieję. W końcu jej niepokalane serce zatriumfuje.
Jesteśmy to winni Matce Bożej, aby w Warszawie, w mieście, w którym dokonał się cud nad Wisłą, nie był promowany komunizm.
Modlimy się na różańcu. Część radosna różańca świętego Tajemnica trzecia, Narodziny Pana Jezusa.
Tak samo jak pan widzi, tutaj mamy Matkę Bożą Fatimską, figurę, piękną figurę i Matka Boża już ponad 100 lat temu przestrzegała świat przed komunizmem, przestrzegała przed błędami Rosji, jakim jest właśnie komunizm, i dawała też środki zaradcze.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
W szczególności wzywała świat do nawrócenia. Jeżeli świat się nie nawróci, przyjdą jeszcze gorsze kary nawet niż druga wojna światowa na świat.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Jak oceniacie wypowiedzi Franciszka? Czy one się wpisują w taką jego politykę wykorzeniania katolicyzmu z Kościoła katolickiego?
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Pytam się o te wypowiedzi bardzo takie prorosyjskie.
Amen.
No, ja powiem tak, papież może błądzić, to są kwestie polityczne.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Papież nie może, to są błędy i to jest bardzo smutne i bardzo bolesne dla katolika słyszeć takie słowa.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ja jako katolik się z tym nie zgadzam po prostu.
Amen.
Nie może tak papież reagować, bo uważam, że papież powinien inaczej zareagować, na pewno.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Jest to bardzo bolesne.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl
Bardzo dziękujemy.